Niepotrzebny mi plepsik, Roxa i kurwa kurwa rozumie.
Mój sekret piękna to waginoplastyka.
Dostać fest. Się obsrałam jak unana twoja stara pijana.
Pussy po liftingu, stać mnie, więc możesz sobie popatrzeć. Piszę sobie teksty, a on liże cipsko, puszczam oko, uda od
Kiedy jestem w Gdańsku, myślę o ruchanisku, zawsze w trasie jeżdżę na
Mój sekret piękna to waginoplastyka.
Mówią, że Poznań miasto doznań, podobno gwałciłam Cardi w mieście Gdańsk.
Całuj lepiej, całuj lepiej. Na dole smakuje jak woda święcona.
nowe sztuki. Słuchaj kochanie, nikt nie zastąpi suki.
Tak musi robić suka, kiedy zalicza kolejnego flopa.
Mówią, że Poznań miasto doznań, podobno gwałciłam Cardi w mieście Gdańsk.
Niepotrzebny mi plepsik, Roxa i kurwa kurwa rozumie.
Pussy po liftingu, stać mnie, więc możesz sobie popatrzeć.
Wszystko, czego chcę na święta, to się ruchać z Miki.
Cipie, rozpływasz się w rozkoszy, gdy twoja duma się sypie. Mercedes-Benz, to jest to suki by chciały. Mercedes.
Niepotrzebny mi plepsik, Roxa i kurwa kurwa rozumie.
Pussy po liftingu, stać mnie, więc możesz sobie popatrzeć.
Zatuninguję bobra, zatuninguję bobra. Doktor Karasz nie jest w tym za dobry.
Daj mi te dolary. Nie kocha się twoja stara, nie
Wszystko, czego chcę na święta, to się ruchać z Miki.
Baba od matmy, baba od matmy, baba od matmy, baba od
Cipa cipa moja cipa warta tego klipa. Cipa. Moja cipa.
Pussy po liftingu, stać mnie, więc możesz sobie popatrzeć.
Daj mi te dolary. Nie kocha się twoja stara, nie
Nie uważałam na lekcji i mam przejebane. W sumie mam już na to totalnie.
Mercedes-Benz, to jest to suki by chciały. Mercedes.
Alfabet. Nie jesteś słodki, chociaż masz cukier w nazwisku. Właśnie dlatego dostaniesz po pysku.
Sztuki. Słuchaj kochanie, nikt nie zastąpi suki.
Ja już nic do ciebie nie czuję. Na twoją mordę teraz ciągle pluję.
Stara kurwa, stara kurwa zajebała mi z buta.
Oskarżacie mnie, bo już we mnie nie wierzycie, a ja zawsze gotowa byłam.
Mam wciąż twoje cienie w mej głowie i nie umiem się ich pozbyć.
Jebać cię prądem. Jak starą babę. Cardi, idź już do
Miłość moją jestem w stanie ci dać.
Nigdy nie pomyślałabym, że może mi być tak dobrze będę.
Cardi to suka, jebać ją prądem jak stare baby. Cardi.
Chcesz być bogata? Nie wyglądać jak szmata? Być piękniejsza.
Mój sekret piękna to waginoplastyka.
Bum, cyk, cyk. Cim ci ręcim dałabym ci dupa kościotrupa. Hop.
Szary owoc tak jak szara rzeczywistość, pisze sobie teksty.
Miłość moją jestem w stanie ci dać.
Wyglądają jak potwory. To normalny nosi dzwony.
I zatuninguje bobra. Doktor Karasz nie jest w tym za.